Dzień doberek, dzień doberek. Jakie piękne słońce. Niebo bez najmniejszej chmurki. Ach, to będzie piękny dzień. Za chwilę jadę do mamuni, do sióstr i jeszcze sobie troszeczkę z nimi pobędę, bo po południu już wyjeżdżają. Ale korzystam z pięknego dnia, bo nie jest zbyt gorąco i za chwilę zabieram się za rwanie porzeczki, ostatnie rwanie czarnej porzeczki. I znowu będzie coś, co będę mogła odhaczyć. Wino ruszyło i pracuje. Ono już ruszyło rano już, czyli na drugi dzień rano już bąbelki szły. I na razie idą, ale on, ono potrafi jeszcze szybciej, jeszcze szybciej te bąbelki wychodzić, ale dobrze, niech sobie tak pyka. O. I tu jest bezpiecznie teraz w tej butelce, nic się nie stanie, więc jest zabezpieczone. Popatrzcie, jaka u mamuni ładna fasolka już rośnie. O, Ilonka sobie zrywa. Ja jak mogę, to też se parę zerwę.
No, Bonia, koniecznie trzeba zobaczyć, ile
Będzie na obiadek.
Na obiadek.
jej wisi.
Trzeba jeść, bo ona się stara zrobić.
Bo mój Lucuszek nie przepada, ale ja sobie chętnie zjem jutro do obiadku, więc sobie też parę urwę.
Narwi, narwi.
Więc taka sytuacja. Żółta fasolka według mnie jest najlepsza, nie?
Mhm.
Słuchajcie, siostrzyczki się wybierają już do domu, kończy się weekend, ale mam nadzieję, że znowu się spotkamy tu jak najszybciej.
No, jak najszybciej.
Za dwa tygodnie ja będę.
Tak.
A tu?
A tutaj...
A tu?
Wyprawka yy, do miasta dla siostrzyczek. Włoszczyzna do rosołku. Ogóreczki, dżemik, jajeczka dla jednej, dla drugiej.
Od szczęśliwych kur. Tak, jajka od szczęśliwych kurek.
Pakujcie się.
Tak.
<laughs>
Tak, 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 tak. Daj mi taką mocniejszą, bo ja będę miała ogórki.
Duża gorąca. No to ty masz, no.
Czekaj, zamienimy się.
No proszę.
Będzie zupka ogórkowa po rosole.
Lecim, pa!
Pa! Pa! Pa!
Było fajnie, no i pojechały. Ale mam nadzieję, że szybko znowu się spotkamy. Ilonka obiecała za dwa tygodnie, więc będę czekać. W tym roku dosyć mocno przyciął, przycięłam agrest i on popuszczał bardzo dużo młodych pędów, ale na tych, które są, popatrzcie, o, teraz widać, jakie, popatrzcie, jakie są duże agresty. Lubię agrest, jak jest taki już dojrzały i słociutki, a ten już właśnie taki jest. Zobaczcie, pomidory podtąd mi sięgają i są mocne. A pamiętajcie, że y, mocna roślina jest mniej podatna na choroby i, i różne takie rzeczy, które chcą ją zniszczyć. Więc tak.
Tutaj mogę sobie kuknąć krzaczek malin. Ja pozrywałam dzisiaj, ale zawsze się jeszcze coś znajdzie. Hmm. Mm. Uwielbiam maliny. Mm. Hej, kury! Więc tu są te pomidory, które były posadzone po y, brokułach i też już, zobaczcie, dotąd mi sięgają. One niby, tak, one do jesieni i, i też będą, więc też mają już tu mm, pozawiązywane pomidorki. Więc y, Bonia będzie miała dzisiaj do, do późnej jesieni co zaprawiać, co przytwarzać. Cukinie niedawno pokazywałam Wam takie małe zaczątki, takie o takie, a teraz już, o, teraz już popatrzcie, już są takie długie i, i tutaj tak samo się zawiązują. Widzę, że w tym roku chyba wszystkie żółte posiałam, bo czasami siałam żółte i zielone, a w tym roku są same żółte. Tak. A tutaj mamy chyba, bo to jest samosiejka, więc do końca nie wiem co, ale prawdopodobnie to będzie dynia Hokkaido, tylko na razie, na razie nie widzę zawiązanych tych, no ale ona jest, w początku, ona z jednego krzaka to się tak rozrośnie, że uch. A tutaj jeżyna bezkolcowa i zobaczymy, jaka ona będzie w tym roku, bo tak jak mówiłam, czasami jest taka, o, popatrzcie, może ktoś się zna. Niby kwitła, a nie pozawiązywały się jakby te, te kuleczki. O, tu na przykład na tym, na tym dokładnie widać. Takie kuleczki jak, jak tutaj, o, takie powinny się całe jeżyny zawiązać, a one nie. Tak zostały kwiaty. O, tak powinny się zawiązać jak te.
No i ja nie rozumiem, dlaczego niektóre się tak pozawiązywały, a niektóre nie. No, tu się pozawiązywały, tu się, tu się pozawiązywały, ale na przykład tu to już nie wszystkie. I tylko takie kuleczki pojedyncze są i to już z tego cudów nie będzie. Zobaczymy. Ogóreczki na tych pnączach. Yy, widzę, że tutaj są one przez noc, jeszcze urosną. I tak, i będę musiała yy, rano pozrywać. Mhm. Ale no, tak. Rano będzie zrywanie. One na tych, no popatrzcie, wystarczyło trochę ciepła i co się robi? Coś się robi. Rano przyjdę, one będą takie jędrne po nocy yy, i je pozrywam. O, bardzo ładnie się nawiązują. Popatrzcie. I to jest takie fajne, że one są na tych kratkach i yy, bardzo się je fajnie zrywa. O, zobaczcie. Rano będą idealne do zerwania, więc tak, muszę się yy, nastawić psychicznie na zrywanie ogóreczków rano. Popatrzcie, miałam dzisiaj na obiad groszek z ogródka, mojego kalafiorka, bo taki, jak pamiętacie, jeden się zabłąkał we folii z, z brokułami, no i teraz dorósł i dzisiaj go zrobiłam. Miałam też karkówkę z grilla do tego, no i te warzywka mi zostały, więc ja sobie teraz troszeczkę rozdrobnię tego kalafiora do tego groszku. O, tak odrobinę. Tak. Widzicie? I teraz ten y, sos jogurtowy, który robiłam, ten czosnkowo-koperkowy, y, dam sobie tutaj do tego łychę. I to już jest y, następny słoik tego y, sosu, który robiłam, bo u nas ten sos bardzo szybko y, znika. Jak widzicie, jest i do mięsa, i do sałatek, i do zielonej sałaty. Jest rewelacyjny. Dodam sobie jeszcze do tego łyżkę majonezu i wymieszam. I będę miała pyszną sałatkę na kolację.
Jutro, jutro znowu się wybieram y, groszek pozrywać, bo groszek jak dorośnie, to on jest już później y, prawie codziennie do zrywania, bo y, te strączki potem już y, grubieją dość, dość szybko. O. I mam już sałatkę na kolację i za chwilę zjem. Muszę iść do piwnicy poszykować słoiki, bo widziałam, że na rano czeka mnie zrywanie i zaprawianie ogórków, więc taki plan jest na jutro. Ogórki, em, groszek, yy, porzeczki te czarne już dzisiaj do końca zerwałam. Zaraz Wam pokażę. Popatrzcie, yy, to jest już reszta moich, yy, moich porzeczek. Jest tu ich całkiem sporo, więc za chwilę je po, po kolacji jeszcze je skonfekcjonuję i yy, z czarną porzeczką yy, już mam koniec. Zostało tylko tyle, co tak do poskubania. O. Zobaczcie, zobaczcie, kto tu leży. Kto tu leży? Trepuś, przywitaj się. Wiecie, czemu on tutaj leży? Raz, że on lubi tu leżeć. Ojej, jaki tygrys. A po drugie, tutaj chodzi wiatrak. Jemu jest bardzo przyjemnie, nie? Ty wiesz, gdzie masz się położyć, tak? Dziewczyny tu przyszły. Nie, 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 Jackunia, nie, bo mamunia jest potem cała podrapana. Wystarczy, że tak posiedzisz sobie. Więc tak. Ojej, Juniu, jaki śpiący kot. Jaki śpiący kot. Kocie zebranie. Trepuś. Czy to jest kocie zebranie, Polo? Polo? Aha. Pan przyszedł na przekąskę. No dobrze, dobrze. Smacznego. A panienka? Panienka coś powie, widzę. Hmm. Hmm. Dobra, mamunia musi robić. Idę do roboty. Jest? Muszę iść do roboty.
Buraki do kur jak las. Nie chcę tutaj się do nich zbliżać, bo są mokre, ale sięgają mi powyżej kolan. Te liście. Same buraki też już są dorodne. O, te liście takie kruche, takie jędrne. E, mój mąż tutaj sporo podlewa te buraki. I miejsce, gdzie kiedyś koty toczyły walkę i je poniszczyły, już się tutaj zlało z całą resztą, więc tak wyglądają buraki. One miejscami to mają z siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów wysokości i takie te liście są takie chrupiące, takie mocne. A tutaj zobaczcie jeszcze nasze buraczki. I one też są już y, dużymi burakami. O, nie wiem, czy to będzie tu widać, ale też są mocne. Y, ja potem Wam pokażę, bo ja z tych buraków y, będę robiła kiszonkę. Będę kisiła te buraki y, i potem y, sok z takich kiszonych buraków y, takimi małymi porcjami codziennie sobie popijamy. A tutaj stoją wiadra, w których ogrzewa się woda do podlewania ogórków. O. Moje kury należą do tych szczęśliwych. I na dodatek powiem Wam, że nasze kury mają tutaj wikt i opierunek do końca swoich dni. Chodzą sobie i mają tak zwaną spokojną starość. <laughs> Przynajmniej naszym kurom mogę tu to zapewnić. Polo, odpoczywasz? Odpoczywasz, kochanie? Polo nie odpoczywa, ale zobaczcie, moje koty z psami są za pan brat, za pan brat. O. Kot nic sobie nie robi z tego, że wkoło niego chodzą te duże psy. A kto tu przyszedł? Mój gadający kotek. Mój gadający kotuś przyszedł? Aha. <laughs> Widzicie? Cały zwierzyniec chodzi za mną. O. Ja już po kolacyjce przycupnęłam sobie na tarasie, żeby jeszcze z wami <laughs> zamienić ze dwa słowa. I powiem wam, gdzieś przeddiabliłam moje okulary słoneczne. I kurczę, szukam i szukam i nie wiecie, gdzie są. Nikt nie wie. A one mi były takie potrzebne, bo one były też korekcyjne. I ja sobie nie mogę kupić takich pierwszych z brzegu lepszych, bo nie będę widziała. Więc no, jak ktoś widział, <laughs> to niech da mi znać. Żartuję. Hmm. O, idzie Trepuś. No, no mój opowiadający kotek przyszedł, to chodź. Trepuś. Tak się cieszę, że Trepuś doszedł i chodzi, i chodzi na tą łapkę, nadeptuje. Mam tylko jeden drobny problem, bo mimo że ja się bardzo staram, żeby on jadł różnorodne rzeczy, je suchą karmę, je mokrą karmę, już mu taką premium karmę kupuję, yy, witaminki mu osobne daję i yy, podsuwamy mu różne yy, kąski, a on, aha, i dostał yy, tabletki na robaki i to nic nie pomaga i on jest cały czas yy, bardzo chudy. Potęguje tą jego chudość jeszcze ta wystająca kostka, bo yy, po tej operacji ta kostka, yy, niektórzy z Was może nie wiedzą, ale była tak poczaskana, że trudno ją było tak idealnie złożyć, yy, więc ona miała jakieś takie drobne przesunięcia, tak w końcówce tutaj już przy tej główce i ona jak się oblała się tą okostną, wiecie, jak kość się zrasta, to tak się zlewa ta okostna yy, i scala te wszystkie połamane kawałki. I ona się tak, ta okostna zlała, że jemu aż wyszła taka, taka, aż mu wyszła ta taka wystająca kostka jest. No i to jeszcze potęguje to wrażenie tej chudości, ale mimo wszystko to ja po sierści widzę, że jest coś z nim nie halo. Więc no nie wiem. Może jak się zrobi chłodniej, to zabiorę go na jakieś badania. No. A on jest taki kochany, tak chodzi za mną wszędzie. Zresztą, zresztą widzicie, wszystkie moje zwierzaki za mną bez przerwy się gdzieś przemieszczają.
Więc tak, jutro mam plany. Muszę narwać groszku. Muszę od rana przede wszystkim zerwać ogórki, bo widzę, że jest ich sporo i jeszcze muszę teraz uszykować słoiczki. I, yy, i nie wiem, czy nie będę musiała... A, zobaczę w moim ogródku, czy ten nasz czosnek się nadaje już do wyrywania. No, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno od rana szybciutko jakieś pranie nastawię. Yy, no, za każdym razem jest co robić. Jedna z Was pytała mnie pod wczorajszym vlogiem, czy coś narysuję znowu. Oj, bardzo bym chciała coś już narysować. I jak znajdę taki wolniejszy moment, to na pewno narysuję. Bo powinnam trochę ćwiczyć, żeby udoskonalać um, um, to, to moje rysowanie, bo to jest takie um, amatorskie rysowanie, ale yy, no ja mam tą świadomość, że ono jeszcze wymaga dużo pracy i dużo ćwiczeń. Mam tą świadomość i bardzo chciałabym to y, ćwiczyć, tylko że no lato tak jest do tego średnio. Y, przyjdą potem takie jesienne, zimowe wieczory, to będę robiła, to będę rysowała, będę malowała, będę robiła jakieś robótki, znowu będziemy się, jakieś tutoriale zrobię. Ale nie uwierzycie, że nawet mi przeszło przez myśl już vlogmas <laughs> w lipcu, ale tak mi przemknęło przez myśl, że, że nawet się człowiek nie, nie obejrzy, jak, jak przyjdzie ten grudzień, bo czas tak szybko leci, stanowczo za szybko. No ale co zrobić, takie jest życie, więc w sumie dla mnie każda pora roku jest fajna, jest w niej coś fajnego, ciekawego, coś, na co się zawsze czeka, no bo latem czeka się na ciepełko, na to, że można dużo czasu spędzać na wolnym powietrzu, na te multum kwiatów, które można sobie nasadzić i cieszyć się tą przyrodą, cieszyć się warzywami, cieszyć się owocami. I, i, i generalnie jest naprawdę Bardzo, bardzo lubię lato. Wiosnę wiadomo też lubię, bo wszystko się budzi z kolei do życia. Człowiek tak patrzy, jak to rośnie, jak to rośnie, cieszy, sadzi, opiekuje się tymi roślinkami, widzi, jak one rosną i potem jak już można je sobie zjeść, jeżeli chodzi o warzywniak. Więc wiosna, lato. Jesień z kolei bardzo lubię, bo też lubię pojechać na grzyby, więc jak pojadę, to Was na pewno zabiorę. Kto nie będzie mógł jechać osobiście, to sobie chociaż z Bonią pochodzi po lesie i pozbiera grzyby. U nas w naszych lasach są grzyby, no pod warunkiem, że grzybnia nie, nie wyschnie na tyle, że, że będzie mogła się potem jesienią rozwinąć i, i grzybki, ja lubię grzybki suszyć, lubię, słuchajcie, nie wiem jak wy, wy ale ja na przykład mm, grzybki z lasu mrożę i on, to się bardzo dobrze sprawdza i takie zamrożone grzybki mm, smakują tak, jakby się dopiero je z lasu przyniosło. Taki sos grzybowy można wtedy zrobić, czy zupkę, czy, czy nie wiem, do, do jakiejś zapiekanki, czy do jajecznicy. Super sprawa. Więc tak, jesień też lubię. I zima też jest fajna, bo jest więcej czasu na hobby. Jest już później ten okres przedświąteczny, który ja zawsze lubię. Lubię robić różne ozdoby. Lubię robić własnoręcznie prezenty. Bardzo lubię. Może to też jest kwestia charakteru, że Bonia jest permanentnie zadowolona z życia. Oby to się nigdy nie zmieniło. Mam nadzieję, że nie. Ale się już dzisiaj tyle nagadałam, że no, trzeba już <laughs> skończyć to gadanie. Życzę Wam, kochani, miłego dnia, yy, przyjemnego, nie za gorącego, nie za ciepłego. Kto potrzebuje deszczu, niech mu spadnie. <laughs> Kto potrzebuje słoneczka, niech mu zaświeci. Wszystkiego dobrego, kochani. Do juterka. Pa, pa.